Jak się bawić, to chlać. Chcesz oryginał, to płać.
Siema, dajcie mi się skupić. Cześć, z tej strony domischess, a dzisiaj pokażę Wam, jak przegrałem partię w ile? W 15 ruchów. Natomiast można się było już poddać po 10. Otóż mój przeciwnik zagrał ruch E4. Ja już byłem zadowolony, no bo myślę, o, siądzie przygotowanie w końcu. E5, skoczek F3, no i zagrałem skoczek C6, wyszedłem sobie z kimś porozmawiać, pewnie z Jurkiem Kyciem. Bo w tej pozycji mój przeciwnik zazwyczaj gra tak zwanego Ruy Lopeza, czyli partię hiszpańską. I ja tu się przygotowałem na jakieś niesamowicie agresywne warianty, bo mój przeciwnik nie był jakoś giga stary, co nie? To nie był staruszek, to nie był też w wieku średnim, ale miał gdzieś tak 40, 35, coś takiego. Więc trochę stereotypowo podszedłem do sprawy, ponieważ tacy zawodnicy zazwyczaj nie mają najlepszego kalkulatorka. No bo im się już też nie chce, oni już nie są juniorami, oni grają to, co grali kiedyś, więc pewnie przygotowanie leży, taktyka leży. Trochę myślenie życzeniowe, wiem, ale no na tym turnieju nie grałem najlepiej, więc musicie mi to wybaczyć. No i po gońcu B5 ja sobie przygotowałem taki wariancik, który zawsze grałem, ale ja go chyba w bazie miałem tylko jedną partię, więc ktoś by mógł stwierdzić, że skoro tylko jedną partię zagrałem, to pewnie trollowałem, bo w tym momencie F5. No F5 to wygląda jak troll totalny, no bo umówmy się, kto gra F5 w posunięciu numer 3? No, domischess. O co w tym chodzi w ogóle? Jeżeli nam zbije, to dobrze, to dobrze, no to gramy tutaj. Zagrać hetman E2, ja sobie zagram hetman E7, pyk, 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 pyk i zauważcie, jest problem z tym skoczkiem. Najlepszym odejściem tego skoczka jest skoczek F3, a ja sobie mogę tak hasać, on sobie może tak hasać. No i mamy potrójne powtórzenie pozycji, czyli remis. Umówmy się, remis na tym turnieju czarnymi byłby całkiem niezły. Jeżeli mój przeciwnik stwierdziłby, że zagra wariant główny, chociaż nie podejrzewałem go o znajomość tego wariantu, to się nazywa wariant Schliemanna, czy tam Janisza, różnie się nazywa. Główny wariant to jest skoczek C3, tylko tu są straszne dymy, zauważcie, bo po tym, już nie pamiętam, po tym D5, pyk, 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 pyk. Trzeba tym gońcem odejść, no dobra, takie coś jest, nie? Ja wtedy pamiętałem, teraz mi musicie uwierzyć, że wtedy pamiętałem, teraz nie bardzo. Ale chodzi w tym o to, że to jest giga ostre i nie wiadomo, co się dzieje, a jak ktoś nie zna wariantu, to na pewno nie zagra tego głównego wariantu, czyli skoczek C3. No więc zastanówmy się wspólnie, co, nie znając wariantu, No, nie chcąc się wpieprzać w jakieś takie dziwne pozycje, niejasne, ja to mogłem znać. Oczywiście nie znałem tego jakoś super, ale mogłem to znać. Mój przeciwnik nie wiedział, że ja tego nie znam. W tej sytuacji prawdopodobnie przeciwnik zagrał B3. A po D3 to już jest, wiesz, mogę sobie usiąść, kawka, herbatka i już mam wywalone. Bo ta pozycja paradoksalnie jest bardzo, bardzo przyjemna dla czarnego. Zauważcie. Bijemy, bijemy, rozwijamy skoka. I teraz najlepszym ruchem w pozycji jest roszada. Ja gram goniec C5, zaraz Wam pokażę, o co chodzi więcej. Ale gdyby mój przeciwnik bałby się, że ten skoczek F6 serio może zbić tego pionka po skoczku F6 i zagrałby skoczek C3, to ja teraz mam taki sprytny ruch jak goniec B4. Chodzi w tym o to, że po roszadzie po prostu wymieniam tego gońca za skoczka i powstaje mu taka śmieszna strukturka. Ten czarnopolak mógłby mi się w przyszłości przydać, prawda? No bo goniec C5 fajnie by strzelał na pole F2 po roszadzie, ta wieża też by się tutaj fajnie ustawiła. Natomiast z tym gońcem są poniekąd problemy, on tam może zagrać jakieś A3, B4, ja bym się musiał nie cofać. On go mógł wymienić zawsze, więc to jest ok. To jest ok. Jeżeli on dostanie taką strukturę, ja mam bezpiecznego króla, bo zaraz zrobię roszadę, więc jest spoko. Jeszcze Wam pokażę, co by było, gdyby zagrał ten główny wariant, czyli roszadkę. Goniec C5, skoczek C3, D6, tak, tak, roszadka. I tu jest taka pułapeczka, bo zauważcie, aż kusi, żeby zagrać na to wiązanie, czyli goniec G5, skoczek D5, to jest oczywiście mniej więcej równa pozycja. Natomiast mój przeciwnik prawdopodobnie zrobiłoby mu się trochę cieplutko, gdyby zobaczył od ręki króla H8. O co w tym chodzi? No jeżeli mi to zbije, ja to odbijam pionki. Ktoś by mógł powiedzieć domischess, ale ta struktura jest niefajna. Ten król jest tutaj niebezpieczny. A ja powiem, no dobra, spoko, ale dostaję fajną wieżę na G8 i to teraz ja atakuję, więc to nie ma znaczenia, że mam słabego, słabego króla, jeżeli nic, kompletnie nic mi nie zagraża. Zanim ten hetman gdzieś tu dojdzie, to już minie milion ruchów. Zanim ten hetman dojdzie tutaj, miną dwa ruchy. Więc to jest bardzo w porządku pozycja, jeżeli nie chcecie wchodzić w jakieś dziwne warianty, gdzie tu jest 0-0 i musisz zagrać dobre posunięcie, po prostu grasz F5 i masz taką pozę, zagrasz hetman E8, hetman G6, wieża G6, goniec G4, tu się wszystko nasuwa, F5, skoczek D4, no normalnie wszystko fajnie stoi i dobre ruchy aż się narzucają, więc jest mniejsze prawdopodobieństwo, że zagrasz coś źle. Pokażę Wam teraz, co poszło tak naprawdę.
Ja zadowolony, że gościu zawsze, po prostu zawsze grał goniec B5. No to teraz jak na złość, zagrał goniec C4. I to nie, że to jest jakiś wielki problem dla mnie, no bo goniec C4 to jest normalny ruch w tej pozycji, partia włoska. Okej, gramy dalej, nie? Skoczek F6. I tu drugi raz mój przeciwnik mnie bardzo zaskoczył, ponieważ iż aż zagrał atak smażonej wątróbki. Ja już miałem takie, no nie, gościu, gościu. Ja z tego kurs robiłem 3 lata temu. Co prawda dla małych dzieci, ale mimo wszystko, nie? I tak. Zagrał tego skoczka G5 tak bardzo pewnie, więc stwierdziłem, że pewnie się przygotował na tego typu warianty, gdzie jest bicie, bicie, tu, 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 tu i tu biały ma trzy możliwości chyba. Raz, dwa, trzy. Tak. Goniec E2, goniec D3 oraz hetman F3. Hetman F3 nie można zbić, ponieważ wieża leci. O co w ogóle w tym chodzi? Biały poświęca pionka, znaczy, czarny poświęca pionka, natomiast zauważcie, że teraz nasze figurki mają bardzo dużo przestrzeni. Z tego względu, że tu na przykład nie ma pionków, to te gońce mogą się bardzo szybko rozegrać. Ten pionek, zauważcie, jest jedynym aktywnym centralnym pionkiem w pozycji, więc on może zaraz puszować. Jeżeli zagram jakieś, przykładowo H6, tu, to zauważcie, że teraz ten pionek już tu może puszować stępem, więc to jest bardzo fajna pozycja dla czarnego, natomiast mamy pionka mniej. Więc jeżeli biały by się dobrze na to przygotował, no to zostanę z pionkiem mniej, więc to jest raczej gorsze. Więc Dominik stwierdził, on się przygotował pewnie na to, więc zaskoczę go. No i zaskoczyłem. Zaskoczyłem też sam siebie, muszę przyznać, bo zagrałem goniec C5. Goniec C5 oznaczony jako błąd, nie dajcie się zwieść silnikowi Lichessa, ponieważ jest to świetne posunięcie, mianowicie nazywa się to kontratak Traxlera. O co w tym chodzi? Zamiast bronić pola F7, to jacyś frajerzy zawsze bronią pola F7. Prawdziwe gigaczady kontrują na F2. Jeżeli on to zbije, to ja odbijam tutaj. I tu są potężne dymy, bo ja tu czasami poświęcam wieżę gońca, ale mam super inicjatywę. I Dominik wpadł na świetny pomysł, że ta pozycja na klasyka będzie dobra. Nie wiem, czy mi uwierzycie, ale teraz silnik pokazuje równe 0, 0. 0. To jest równa pozycja. Dlaczego? Teraz już to wiem. Król bije F2, które jest mniej popularne, ponieważ łatwiej się wpieprzyć w jakąś minę. Jest po prostu skoczek bije E4. To poszło w partii. Natomiast pokażę Wam główny wariant, który jest po król F1. No zauważcie, są widły, no to trzeba uciekać. Hetman E7, skoczek sobie weźmie tą wieżę. No i teraz gramy super fajny ruch, bo gramy D5. O co w tym chodzi? Intuicyjnie, gdyby ktoś tego nie policzył, to pewnie zbiłby to gońcem. A teraz Biały traci hetmana. Więc to jest pierwszy raz, gdzie biały się może pomylić. Dobrze, bije pionkiem. Gramy skoczek D4. Teraz główną teorią znowu grozi zagrać goniec G4 i traci hetmana. Więc teraz jest ruch C4, pyk, sorki, C3, hetman, hetman A4 i skoczek D7. I to jest pozycja, w której ja też nie wiem, co się dzieje. Ale zauważcie, król jest nasz bezpieczny. Hetman zaraz może iść na F6. Goniec stoi na G4, ogranicza mniej więcej ucieczkę tego białego króla. Goniec stoi na F2, który wisi oczywiście, skoczek, który wisi, ale już wam mówię, co mówi na ten temat silnik. Silnik w tej pozycji pokazuje minus 7. Dlaczego? Ponieważ król białego jest zbyt słaby. Dobrze, ale przejdźmy już, nie wchodźmy w jakieś dygresje, po prostu przejdźmy do tego, jak dostałem manto od mojego przeciwnika. Zbił na F2, więc ja stwierdziłem, ja tak, no, sprawdzałem ostatnio na Chessbase, chyba wygrana. Król G1. Jeszcze pamiętałem, że hetman H4. Gram z taką śmieszną groźbą, która się nazywa hetman F2. Zagrał G3. I tu znowu chessbase. Skoczek bije G3 chyba. Ja to oczywiście to też liczyłem, nie? Żeby nie było. Zagrałem to praktycznie od ręki. Pomyślałem sobie tam z 2-3 minutki, ale było to szybkie zagranie i mój zawodnik zaczął się strasznie pocić, ale to strasznie. Gdyby teraz zbił, to mamy takiego śmiesznego wieczniaka. Tak mi się wydaje, że to jest wieczniak. Albo D5 teraz, żeby jeszcze ten goniec wyszedł. Albo skoczek D4, to już bym pewnie przeliczył. Król jest goły i wesoły, tu nie ma co grać. Dobra, natomiast tego nie zbił. Zaskoczył mnie, ponieważ zagrał skoczek H8. Ja zagrałem na to D5, co okazało się straszliwym błędem. W tej pozycji liczyłem różne rzeczy, bo musicie mi uwierzyć, ta pozycja wygląda, no wziął ci wieżę, przegrana pozycja. Natomiast jest bardzo dużo niuansów w tej pozycji. Dlaczego? Pierwsza sprawa, grozi zbić wieżę. Druga sprawa, grozi zbić gońca. Trzecia sprawa, mogę zagrać skoczek D4. Skoczek D4 po to, żeby nie było żadnego jakiegoś hetmana F3 z kontrą. Skoczek D4 również po to, żeby ograniczać tego króla, jak będę go szachować, bo teraz jakby zbił, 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 no to już tutaj nie ucieknie, nie? Więc chyba mogę go po prostu szachować. Skoczek D4 się wydawał spoko. Ale pomyślałem, nie wiem, jak głupkiem jestem strasznym. Goniec F7, to co, król F8 i co teraz? Król musiał wyjść, nie zrobię długiej roszady. Jakieś takie głupoty, totalne, nie wiem, trochę mnie odkleiło podczas tej partii, muszę przyznać szczerze. Więc, no żeby nie było kontry na F7, no to pomyśl, Dominik. Ja tak myślałem, co by tutaj pokazał Chessbase. Co tu się gra? Więc żeby nie było tego gońca F7, to zagrałem D5, które się okazało potężnym błędem. Bo mój przeciwnik po prostu to zbił. Oj, sorry, sorry, sorry. Jeszcze tego, jeżeli by to zbił, to miałem fajny wariancik. Jeszcze go nie liczyłem sobie. O, i teraz skoczek E4. Ja nie jestem pewien, czy to jest dobre.
Jeżeli zbiję gońca, to ja mu daję mata. Jeżeli zbiję skoczka, to ja mu biorę hetmana. I to materialnie już się wyrównało. On ma straszliwego króla, tam grożą jakieś szachy dziwne, nie wiadomo co, więc tak nie może zagrać. I policzyłem hetman E2 i teraz skoczek D4. Tak mi się wydawało, że to działa. I to chyba działa. To chyba działa, ponieważ potem po prostu bije tutaj. No i to jest raczej przegrana pozycja. Natomiast mój przeciwnik zagrał hetman E1. Ja to niby liczyłem, ale coś znowu, czegoś zapomniałem, czegoś nie zauważyłem. Mam strasznie słabą maszynkę komputerową w głowie, bo teraz zagrałem skoczek E2, co jeszcze nie było takie tragiczne. Musicie wiedzieć, że mimo, że mam wieżę i gońca mniej, to silnik pokazuje plus 1,5. Co nie? Plus 1,5 w tej pozycji to jeszcze nie ma tragedii. Bić gońcem oczywiście nie można, ponieważ hetman wchodzi, robi kuku, zaraz zbije gońca, więc to jest kompletnie przegrana pozycja. Natomiast może zbić hetmanem. Miałem tutaj kilka możliwości. Pierwszą, którą analizowałem, było skoczek D4 z atakiem na hetmana, natomiast trochę się bałem takiego, ale widziałem, że tu grozi zbić. I może rzeczywiście trzeba było tak zagrać, bo nie wiem, jak tu się biały może bronić przed tym. A, patrzyłem jeszcze na goniec E2 chyba. Hetman tu. O, to mi nie pasowało. To mi nie pasowało, bo mi się szachy kończyły. Jak teraz zbiję, to jest wymiana hetmanów. Więc to może nie było takie dobre. Myślałem jeszcze nad najpierw gońcem G4, dopiero potem skoczek D4, potem skoczek na polu C6 jeszcze broni tego pionka. Natomiast po tym nie widziałem kompletnie nic. No, hetman F2 praktycznie broni wszystko plus kontruje na F7, nie? Więc tu już, no i co? Hetman G5, to nie wiem, czy mi tu może wejść tak szczerze, ale mógłby na przykład zagrać, żeby nie być gołosłownym, nie wiem, spróbować D4, a nie może jeszcze D4, bo to zbije. Hetman G3 tu dobrze stoi nawet. Może. Nie wiem, coś takiego. Natomiast przejdźmy już do końca. Zagrałem goniec H3. Kolejny blunder w pozycji. Jak to możliwe, domischess, że tyle blunderów podczas 15-ruchowej partii zagrałeś? To może dlatego miałem 15 ruchów. Goniec H3 po to, że jeżeli nic z tym kompletnie nie zrobi, na przykład zagra sobie jakieś A3, to ja zagram tutaj, on zagra tutaj, ja zagram tutaj, już mam wieżę, ale tutaj mogą być motywy matowe. Na pewno są jakieś. No tu są dwa pionki bardzo silne, król stoi na E3, więc raczej bym to już wygrał. Ale stwierdziłem, mój przeciwnik może, bo w tej pozycji gościu już miał 20 minut. Musicie mi uwierzyć na słowo, że w tej pozycji, ruch, uwaga, uwaga, 11, ja miałem 25 minut, a mój przeciwnik miał 20. Więc stwierdziłem, o, zaczyna się pocić, to jest czas, żeby mu wrzucić remis. Może zagra hetman F2, I ja pyk, pyk i zauważcie, te białe pola są bardzo słabe. Ja gram szacha. Królem oczywiście iść nigdzie nie można, więc musi się cofać cały czas hetmanem, a gdyby poszedł na pole E3, to nie uwierzycie. Znowu daje szach, więc to jest remis. Ale mój przeciwnik nie chciał zremisować. Absolutnie mu się nie dziwię. Gram na tym turnieju jak kupa, ale no tak liczyłem, liczyłem, co on tu może zagrać. Myślałem na D4, ale stwierdziłem, a może zagra goniec bije D5. Ale potem patrzę, pyk, pyk, tak poszło w partii i gram skoczek D4, jest w porządku. Tylko znowu nie wiedziałem, co jest po tym hetman F2, bo on się mniej więcej wybronił. W tej pozycji można powiedzieć, że gościu ma 10 punkcików więcej ode mnie, a to jest całkiem sporo, umówmy się. A ten hetman, no nie widać żadnego szacha, nie widać żadnych perspektyw, jakiś król F1 może zaraz. Ja tu nic nie mam. Więc nie zagrałem skoczka D4, zagrałem coś giga głupszego niż skoczek D4, ponieważ zrobiłem roszadę. Zanim wam powiem, znaczy pewnie już się domyślacie, że po prostu podwaliłem widły, ale zanim wam powiem, już powiedziałem, to może pokażę wam, nad czym myślałem, dlaczego stwierdziłem, że długa roszada jest taka dobra. Bo tak, pomyślałem, że pewnie sobie rozwinie skoczka na C3, ja zagram wieżę F8 teraz, nie zbiję, nie biję tego skoczka, tu się nie liczy materiał w Traxlerze. On pomyśli, że skoczek E4 jest dobrym posunięciem, bo zauważcie, atakujemy go, hetmana, ten skoczek może się wrócić na G3, gdzie jeszcze bardziej będzie bronić tego białego króla, natomiast w tym momencie ja gram skoczek D4. Do tego momentu wyliczyłem, o co w tym chodzi. Jeżeli by mi zbił tego hetmanka, no to ja mu daję szacha i mata. Ale wydaje mi się, że biały może się przed tym jakoś bardzo zgrabnie pobronić. Nie chcę w tym momencie myśleć na ten temat. Nie wiem, no trzeba pewnie gdzieś odejść hetmanem. To co, hetman E3? To myślę nad takim ruchem jak hetman G4 i teraz już grożą jakieś dziwne rzeczy. Jeżeli by zbił... A, bo jest wiązanie, o cholera, no to nic, no to nic. To i tak bym przegrał pewnie tą partię. Natomiast w partii poszło. <laughs> Skoczek F7. Ja już tu nie mam materiału. Wieża nie pójdzie na F8, bo stracę hetmana. Hetman G6 tu. I mówię, thank you for the game, my lord. Poddałem partię, podpisałem blankiet i wyszedłem z płaczem z sali. Także no tak to było właśnie. Dziękuję Wam bardzo wszystkim za uwagę i do zobaczenia na kolejnym odcinku.